Jeszcze we wrześniu, podczas letniej szkoły liderów na Krymie, która odbywa się cyklicznie od 9 lat, mieliśmy okazję zobaczyć spokojny Kijów. Podczas pobytu w Kijowie nikomu z nas nie przyszłoby do głowy, że za kilka tygodni sytuacja ulegnie diametralnej zmianie. Poprzez wyjście na ulicę i pokojowe demonstracje mieszkańcy Ukrainy chcieli wyrazić swoje niezadowolenie i chęć zmiany na lepsze.
Sytuacja zmieniła się, gdy ukraiński parlament przyjął drakońskie prawo ograniczające wolność słowa, zgromadzeń i stowarzyszeń, a milicja uzyskała zgodę na użycie środków bezpośredniego przymusu. Od uchwalenia tych przepisów między demonstrantami a oddziałami milicji rosło napięcie, które doprowadziło do zamieszek. W wyniku brutalnych starć zginęło ponad 100 osób, a spora część demonstrantów została ranna.
Мене звати Олександра. Я приїхала з українського міста Кременчук. Головними причинами того, що я вирішила навчатись в Польщі, було бажання отримати якісну освіту, пожити в країні Європейського Союзу та побачити світ.
Вітаю, мене звати Євген, я є українцем, походжу зі Львова, там народився. Для чого я приїхав в Польщу? Ну, насамперед для того, щоб побачити трохи світ, бо з Польщі все-таки Польща не має кордонів в Європейському Союзі, і це є величезним плюсом для того, щоб подорожувати, для того, щоб пізніше ці всі знання, які будуть в моїй голові і є, застосувати на практиці в себе вдома. Дякую.
Привіт, мене звати Анастасія Чухрій. Я навчаюсь на третьому році Wyższej Szkoły Bankowej на туризмі і приїхала з України, з Вінниці, через проект Teraz Wrocław. Завжди мріяла навчатись за кордоном і завдяки проекту змогла потрапити сюди, у Вроцлав.
Spora grupa naszych znajomych, z którymi studiujemy, spędzamy czas, to studenci z Ukrainy. To, co się tam dzieje, nie jest nam obojętne.
Wenn ihr an eurem Glauben festhaltet, werdet ihr gewinnen.
Recuerda que nada es fácil, debes perseguir tus objetivos.
My Polacy kiedyś walczyliśmy o to, żeby w naszym kraju żyło nam się lepiej. Zależy nam na tym, abyście i wy czuli się wolnymi ludźmi w swoim kraju.
Chaque personne, peu importe d'où elle vient, recherche toujours la liberté. Nous sommes de tout cœur avec vous.
Właśnie ta wolność wam się należy. Nie bójcie się o nią walczyć i jej domagać.
Jesteśmy z wami.
Wir sind bei euch.
Estamos contigo.
Jesteśmy z wami.
Nous sommes tous avec vous.
Jesteśmy z wami.